Siema, witajcie w kolejnej ciekawej symulacji FIFA siedemnaście na moim kanale. Jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeśli chcecie zobaczyć więcej tego typu symulacji, czy też filmy z piłki nożnej, zostawcie suba, jeśli jesteście nowi. Wielkie dzięki, a my już zaczynamy, tak więc tak jak w tytule, dzisiaj Legię dodałem do Ligi Angielskiej, dokładniej do ostatniej, czyli do czwartej, e, zwanej także League Two. No i właśnie możecie zauważyć, jak Legia spisała się w pierwszej połowie sezonu. sześćdziesiąt siedem punktów, siedemnaście punktów przewagi, to jest niezły wynik, tylko dwie porażki tutaj na koncie Legii, tak więc jak widzicie, ta liga zdecydowanie jest dla nich za łatwa, no i już po połowie sezonu można było stwierdzić, że tutaj o awans będzie łatwo. Przechodzimy dalej do końca sezonu, sto dwanaście punktów Legia aż zdobyła właśnie w pierwszym swoim sezonie. Oczywiście pewny awans z pierwszego miejsca i już nie możemy się oczywiście doczekać, jak poradzą sobie w trzeciej lidze angielskiej, czy tam też będzie tak łatwo, no bo tutaj zdecydowanie przeciwnicy byli zbyt łatwi dla Legii. Przechodzimy właśnie do połowy kolejnego sezonu, no i tutaj już małe zaskoczenie, jakieś tam małe oczywiście problemy Legii. No osiem punktów straty do lidera, ogólnie czwarte miejsce. To jest całkiem niezły wynik, ale no kto wie, jak na taki skład według mnie powinni sobie zdecydowanie lepiej poradzić. Oczywiście składy także wam będę pokazywać, na przykład po tym sezonie wam pokażę, jak wygląda jedenastka Legii. No i ogólnie to by było na tyle, tak więc my przechodzimy do końca tego sezonu i Legia mimo wszystko jest tutaj z pewnym awansem z drugiego miejsca, nie musieli tutaj bić się właśnie w barażach, tylko automatycznie razem z Blackburn awansowali sobie ligę wyżej, tak więc mamy tutaj oczywiście awans Legii. No i już za chwilę zobaczymy, jak sobie poradzą w trzecim sezonie tuż na zapleczu Ligi Angielskiej. Ale zanim do tego przejdziemy, macie właśnie ich skład. Jak widzicie, Odjidja-Ofoe zdecydowanie najlepszym zawodnikiem, natomiast żadnych tutaj nie ma wzmocnień, no to jest coś, co mnie dziwi. Yy, nikogo nie kupili, ze sprzedaży tutaj także mm, nie ma nikogo, jedynie Jędrzejczyka, nie jestem pewny, czy go mieli w końcu, czy nie, bo tego nie można wywnioskować po tym zdjęciu składu. Tak to wygląda. My przechodzimy już do połowy sezonu trzeciego. Tutaj Legia na siedemnastej pozycji, jest to słaby wynik. No i to pokazuje, że Legia w tym momencie była już takim typowym średniakiem zaplecza Ligi Angielskiej. No cóż, siedemnaste miejsce, oczywiście bliżej dołu niż góry tabeli, ale to jeszcze nie koniec sezonu, tak więc zobaczymy, jaka pozycja będzie na zakończenie, więc przechodzimy już tam. No i Legia na trzynastym miejscu. Troszkę awansowali, ale to jest nic oczywiście tam dużo, bo około dwudziestu punktów straty do miejsca barażowego. No więc Legia nie miała najmniejszych szans, żeby o to powalczyć. No taki typowy średniak się tutaj z Legii zrobił, a my przechodzimy już do połowy czwartego sezonu i zobaczcie, jak świetnie go zaczęli. Czwarte miejsce Legionistów, no tutaj miałem nadzieję, że powalczą awans, tylko dwa punkty straty do lidera, tak więc miałem nadzieję, że już w kolejnym sezonie zobaczymy ich oczywiście w pierwszej lidze angielskiej. Natomiast koniec sezonu mnie troszkę tutaj zaskoczył. Ósme miejsce dopiero niestety, szkoda. Wielka szkoda, bo miałem wielkie nadzieję, że właśnie Legia powalczy tam o ten awans. Dwa punkty straty do miejsca barażowego, aż dwanaście niestety do miejsca premiowanego automatycznym awansem.
No tak więc Legii mimo wszystko nie zobaczymy w pierwszej lidze angielskiej. Tutaj macie skład oczywiście Legii po czwartym sezonie. Według mnie no niestety słabo, no bo znów nikogo nie kupili. Zawodnicy niektórzy tacy jak Malarz czy też Broś mają coraz to niższą ocenę ogólną i na pewno to nie pomaga. Dobrze chociaż, że nie sprzedali tutaj O G G O F czy też Guilherme, bo mogło wyglądać to by fatalnie. No ale tak czy inaczej na dzisiaj to będzie tyle. No i tutaj jakby pytanie do was, czy chcecie zobaczyć może kolejne sezony, czyli piąty, szósty, siódmy, jak Legia poradzi sobie dalej, czy może kogoś kupią, czy sprzedadzą, czy może w końcu wywalczą awans, czy też spadną do trzeciej ligi. Napiszcie oczywiście o tym w komentarzu. Ja z chęcią mogę nagrać kolejną część jakby tego filmu. Napiszcie także, czy ten pomysł wam się spodobał, możecie swoje jakieś inne pomysły napisać, ale na dzisiaj to by było tyle, tak więc ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć!